Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w dzisiejszym filmie. Słuchajcie, ja jestem troszeczkę przeziębiona, stąd też mój głos jest taki dziwny. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzać. Nie wiem, jakoś tak gdzieś mnie przewiało chyba. Myślę, że za 2 dni już wszystko minie, bo ja mam tylko katar, troszeczkę gardło mnie boli, ale ogólnie czuję się dobrze. Wczoraj też poszłam spać dosyć wcześnie, bo o 21, więc dzisiaj wstałam o 5:50. Już teoretycznie zaczęłam dzień. Poszłam rano na siłownię. Mamy godzinę 10 dopiero, więc czas zrobić sobie śniadanko, bo już jestem troszeczkę głodna. Kupiłam w Lidlu taką fajną bułkę, ponieważ dzisiaj mam ochotę zjeść szakszukę. Dawno szakszuki nie robiłam, a moją ulubioną wersją jest szakszuka z, wiadomo, pomidorami, do tego wkrajam sobie cukinię i troszeczkę papryki. Ja też byłam 3 dni u babci w górach. Właśnie wczoraj przyjechałam, więc też byłam troszeczkę zmęczona po podróży, bo jednak kawałek się jedzie, jeszcze tam odwiedziliśmy jedną rodzinę, więc tak w zasadzie nie miałam co robić wieczorem, także mówię, dobra, idę spać. <laughs> Zaproszę Was też przy okazji na moje social media, na Instagrama Oliwka Ślusarczyk, obserwujcie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to możecie kliknąć ten guziczek i będziecie na bieżąco z każdym filmem. Także nie przedłużając, lecimy ze śniadankiem. Dzisiaj robimy sobie przepyszną szakszukę. Let's go!
I tak prezentuje się moja szakszuka. Tutaj jeszcze mam serek, ale go nie będę dodawać, ponieważ do zdjęć potrzebuję bez serka. Ta bułka w ogóle się tak fajnie opiekła, do tego szczypiorek. No i jeszcze skropiłam właśnie tą bułeczkę cytryną, żeby był taki fajny, kwaśny posmak. Ja teraz idę porobić fotki i zaraz zabieram się za jedzenie. Przy okazji będę się teraz uczyć angielskiego godzinę, 30 minut gramatyki i 30 minut słówek, łącznie ze zwrotami.
Jak to jak?
Słuchajcie, ale słońce razi. Mamy godzinę 14:30 i zabieram się za obiad. Mam 35 minut, więc muszę zrobić coś na szybko. Ale postanowiłam, że też chcę pozbyć się dwóch resztek z lodówki. Mianowicie tutaj mam takiego zaczętego łososia. Otworzyłam go chyba 2 dni temu, więc trzeba już go zużyć. No i tutaj jeszcze mam fetę, a że łosoś i feta bardzo fajnie ze sobą współgra, no to też myślę, że ją dodam, bo też jest otwarta, po co ma się zmarnować. Do tego oczywiście makaron, zetrę sobie jeszcze cukinię na tarce, do tego dodam sobie może oliwki, chociaż nie wiem, czy będą pasować, ale wydaje mi się, że tak. No i całego łososia będę sobie też podpiekać na czosnku, dodam sobie cytrynę, koperek i z tego coś będzie.
Powiem Wam, że jak na 5 minut roboty wyszedł bardzo spoko. Co prawda troszeczkę go nie czuję tak jakby w 100%, bo przed chwilą dosłownie straciłam smak, jakby wszystko było ok. Jadłam śniadanie, było ok, a teraz jakoś tak mam problem ze smakiem. Jedyne co tutaj czuję tak bardzo to pieprz i coś ostrego, więc podejrzewam, że ten łosoś, bo był z chili. Mam nadzieję, że przejdzie mi to, bo nie zawsze jak jestem chora, jak mam katar, to nie mam smaku. A to jest najgorsze. Wyobraźcie sobie, że 2 lata temu na święta byłam chora, miałam katar i straciłam smak. I nic nie czułam, dosłownie nic nie czułam z tych wszystkich pyszności na święta. Ja jeszcze sobie piję pół szklanki Coca-Coli z cukrem. Słuchajcie, z cukrem. Tak, ja też piję takie napoje raz na jakiś czas, jak mam ochotę. Mamy godzinę 16:30 i zabieramy się za kolejny posiłek. Przyjechał do mnie Rafał. Rafał, przywitaj się.
Cześć.
Cześć. I postanowiłam, że zrobię mu moje racuchy. Tych racuszków jeszcze nigdy nie jadł, a to są najlepsze racuszki, jakie mogą istnieć w ogóle, więc postanowiłam, że dzisiaj je skosztuję. Wy już je pewnie dobrze znacie, także pokazuję Wam składniki i robimy. Ja muszę oszczędzać swoje gardło, bo już czuję, że jest coraz gorzej, także po prostu oglądajcie. <laughs> Są składniki na dwie porcje. Mamy tutaj 2 jajka, 4 jabłka, do tego płatki owsiane, mleko albo napój owsiany, do tego mąka, cynamon, budyń i tutaj zawsze do masy sobie dodaję 40 gramów serka wiejskiego. U mnie to by było 80, bo podwójna porcja, ale nie mam tyle, więc dodam sobie twaróg. Ostatnio mówiłam, że tutaj do masy również zamiast serka możecie dodawać twaróg i pankejki również wyjdą. Naprawdę bardzo przepraszam za ten głos, <coughs> ale nie wiem, co się dzieje. Słuchajcie, zrobiłam dwie porcje. To jest porcja Rafała, to jest moja, w zasadzie dokładnie taka sama. Tutaj jest troszeczkę mniej serka wiejskiego.
Dobra, słuchajcie, zrobiłam sobie na kolację tosty jakoś tak. Dawno nie jadłam tostów. Kupiłam ten chleb pełnoziarnisty.
Przepyszne.
<laughs> Rafał sobie już wcina. I słuchajcie, tak dzisiaj wygląda mój cały dzień jedzenia. Zapraszam Was na Instagrama Oliwka Ślusarczyk. Zachęcam do subskrybowania kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa.